Witam ponownie w części drugiej. W międzyczasie utworzyłem zajęcia dla poszczególnych klas. Utworzę jeszcze jedne zajęcia dla następnej klasy. Klasa 7A. W związku z tym, że zajęcia mam z techniki informatyki w tej klasie, mogę sobie pozwolić na to, żeby połączyć te dwa przedmioty razem. Będzie to takie trochę uproszczenie, przynajmniej na początek. No, widzę, że w międzyczasie pojawiły już mi się uczniowie. Jeden uczeń, jeden, trzech uczniów. A więc, o, tu jest też jeden, a więc dodają się już uczniowie. I przejdę do klasy siódmej. Tak, pobiorę kod, skopiuję. W Librusie już mam przygotowaną informację, do której tylko wkleję kod z informacją o tym, że ten kod będzie służył po to, żeby dodać się jako uczeń do klasy. A treść prosta, myślę, że nie wymaga wyjaśnienia. No i oczywiście zaznaczam siódmą klasę, wszystkich uczniów i tą informację wysyłam do siódmej klasy. Dobrze, tutaj mam trzech uczniów już. Mogę zobaczyć, kto to taki jest. Bartek, Nikola, Oliwka są dodani. A więc tak naprawdę można już rozpocząć z nimi lekcję. Można już utworzyć pierwszy projekt, jakiś tekst wysłać, ewentualnie zapytanie, jakiś materiał przekazać. No i oczywiście na początku podać temat zajęć.